42 osoby zostały dzisiaj nagrodzone z 57 wniosków. No, komisja zawsze ma wielki problem, kogo wybrać. Oczywiście wszystko jest dokładnie analizowane. Wiem, że kilka razy się spotykali Państwo, żeby no, rzeczywiście zrobić to jak najlepiej. Ja dzisiaj wyraźnie powiedziałam, że pamiętajcie, że nie uczymy się dla ocen, uczymy się po to, żeby tworzyć swój własny potencjał, który świetnie można kiedyś w życiu wykorzystać. Ktoś, kto ma ten potencjał, ma też przy okazji bardzo dobre oceny, bo po prostu wiele rzeczy potrafi. Do tego jest pewnie pracowity i jeszcze jest utalentowany, bo to wiele elementów na to się składa. Więc ja gratuluję tej młodzieży, która tu dzisiaj była, bo oni na pewno bardzo dużo z siebie dawali przez ten cały rok i osiągnęli świetne wyniki. Ale nie tylko nauka, nie tylko bardzo dobre czy wzorowe zachowanie, przede wszystkim jeszcze inne osiągnięcia, bo fajnie jak ludzie mają jeszcze pasję, zainteresowania. Tutaj są rzeczywiście wybitne osoby, które już w tej chwili osiągają sukcesy w sporcie, w kulturze, są wolontariuszami. Ubolewam nad tym, że przepisy od paru lat wskazują, że no już nie możemy na przykład przyznawać stypendiów studentom. Studentom, którzy są z Pucka, tu są osadzeni, tu mam nadzieję kiedyś wrócą ze swoją wiedzą, umiejętnościami, dlatego że teraz składa się wnioski w miejscu, gdzie znajduje się szkoła. Czyli w naszym jakby rozpatrywaniu bierzemy pod uwagę uczniów różnych gmin powiatu puckiego, którzy chodzą do puckich szkół. Cieszę się, że to są takie wartościowe osoby i wierzę w to, że będzie tylko ich przybywało tych dobrych rzeczy i rzeczywiście coś bardzo ważnego dla nas w przyszłości, dzisiaj, ale i w przyszłości będą znaczyli. Tworzy się w ten sposób wartość, potencjał naszego miasta i regionu.